To były takie najbardziej jakieś takie chore substancje, nie wiem, ale zrobiło mi takie spustoszenie w głowie, że odczuwam to do teraz. Było to dzień w dzień, gram dziennie, tyle, tyle tego brałem. Później to już leciało wszystko zmieszane razem z marihuaną, z alkoholem. W pewnym momencie zaczęły się pojawiać u mnie psychozy, zacząłem słyszeć głosy, widzieć różne rzeczy. Ja z tymi głosami rozmo- rozmawiałem, jak byłem naćpany. Jestem w szoku, że takie rzeczy można było po prostu widzieć i słyszeć.
Hej, jestem Mestosław i zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek z Monaru. Jestem teraz w Monarze Wyszków, gdzie nagrywam dla Was rozmowy z osobami, które zdecydowały się na roczną terapię leczenia uzależnień od substancji psychoaktywnych. Zanim zaczniemy, chciałem Wam pokazać moją książkę Haj, którą napisałem razem z Bartkiem Przybyszewskim. Znajdziecie tu informacje, jak nie szkodzić sobie i innym, czyli między innymi jaka jest szkodliwość narkotyków, jak wyjść z uzależnienia i jak można sobie pomóc albo pomóc komuś innemu. Książkę znajdziecie na stronie haj kropka alt kropka p l. Zapraszam serdecznie, wejdź teraz na stronę i kup swój egzemplarz. A ze mną dzisiaj jest Maniek. Cześć Maniek. Maniek, cieszę się, że rozmawiamy. Na wstępie, tak jak wszystkich, chciałem zapytać, jak to się, jak substancje psychoaktywne pojawiły się w twoim życiu i jakie to były?
W moim życiu przygoda z substancjami zaczęła się mniej więcej w drugiej, trzeciej klasie gimnazjum. Na początku było tak, że poznałem po prostu pewną osobę, która miała, miała tą substancję, poczęstowała mnie nią, zaproponowała mi po prostu i, i tak się zaczęło.
Jaka to była substancja?
Marihuana.
Okej. A piłeś wcześniej alkohol, papierosy? Paliłeś?
Tak, z tym przygoda się zaczęła trochę szybciej. Jak miałem trzynaście lat, to już w pierwszej klasie gimnazjum było tak, że zrywaliśmy się z lekcji, popalaliśmy tam papierosy, paliliśmy właśnie alkohol, piliśmy alkohol. Zazwyczaj siedzieliśmy gdzieś po jakichś mostach lub takich spokojniejszych miejscach.
Mhm.
No i tak to wyglądało i właśnie od tego się zaczęło. Myślę, że wtedy to był taki, taki moment, że to był zapalnik po prostu do tego, żeby po, po, poszła cała lawina z tych substancji. No i ta moja przygoda właśnie tak się zaczynała.
Mhm. A jakie to były substancje dalej?
Później była to metamfetamina, mefedron. Po pewnym czasie była też amfetamina w dużym stopniu, ale to, to już po pewnym okresie brania. Długo brałem metamfetaminę, mefedron, paliłem też dużo marihuany.
Minął gdzieś może rok, może dwa i przez moją sytuację ciężką musiałem wyjechać za granicę, żeby zarobić pieniądze. Nie planowałem się rozwijać po prostu, tylko to było w jednym celu, żeby mieć na narkotyki. I też właśnie w Anglii, bo to była Anglia, było tak, że przez pół roku nie brałem nic, ale piłem alkohol, skupiłem się na alkoholu. To był mój, moja, mój główny cel każdego dnia. Praca, a później alkohol. I po tym okresie abstynencji stało się tak, że gdzieś tam był niedopałek jointa. Zacząłem go palić, później pojechałem do takiego parku pewnego dnia i tam było dużo osób, które właśnie paliły i stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, żeby znowu kupić, zacząć, zacząć, nie planowałem zacząć znowu palić, ale chciałem zapalić raz po prostu kolejny. No i jak zwykle pojawiły się kolejne razy, coraz częściej, coraz częściej tam przyjeżdżałem, żeby, żeby kupić tą marihuanę. Nadszedł taki moment, kiedy w pracy gdzieś przy okazji poznałem takiego Polaka, który był u nas kierowcą na budowie. No i przy nim właśnie spróbowałem amfetaminy, gdzie wcześniej mi się to nie zdarzało. I od tamtego momentu już też zacząłem brać regularnie. Było to dzień w dzień.
Mhm.
Myślę, że gram dziennie.
Mhm.
Tyle, tyle tego brałem.
Gram dziennie amfetaminy przez jakiś tak. czas?
Przez jakieś pół roku.
Mhm.
Później doszła do tego znowu metamfetamina lub też jakaś inna substancja, bo nie jestem tego pewny, bo była dużo droższa od, od metamfetaminy, którą brałem w Polsce.
Mhm.
Więc mogła to być jakaś inna substancja. Podobnie wyglądała po prostu. I to już trwało też gdzieś chyba z trzy miesiące, trzy cztery miesiące. No i później to już leciało wszystko zmieszane razem z marihuaną, z alkoholem. Więc ciężko mi jest też określić, jak to było czasowo dokładnie, bo ja mam strasznie duże dziury w pamięci i mało pamiętam z różnych okresów, etapów tam w moim życiu.
A jak, jak charakteryzują się te dziury? Także kompletnie ci się zlewają dni, czy że po prostu nie wiesz, nie pamiętasz? Ktoś ci coś mówi, a ty nie pamiętasz, że tak było.
Jest też tak, że ktoś mi coś mówi, ja tego nie pamiętam, ale głównie ten problem pojawił się przez to, że jak używałem tych substancji różnych wtedy w Anglii, jak pracowałem, ja nie patrzyłem w ogóle na daty, nie, nie, nie patrzyłem jak biegł czas. I też było tak, że w pewnym momencie zaczęły się pojawiać u mnie psychozy, zacząłem słyszeć głosy, widzieć różne rzeczy i I ciężko mi naprawdę powiedzieć, co ja robiłem czasami po prostu w niektórych momentach.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, co się działo po prostu. Byłem odcięty.
A te psychozy jakie były?
Miałem zwidy, widziałem jakieś twarze wychodzące z telewizora, słyszałem głosy, jakby ktoś mówił do mnie. Ja z tymi głosami rozma- rozmawiałem, jak byłem naćpany, bo myślałem, że to się dzieje naprawdę i, i chciałem, nie wiem, do czegoś dążyła ta rozmowa po prostu. Chciałem się jakby dogadać z tymi głosami, próbowałem, ale skończyło się to tak, że, że wykryli mi po prostu schizofrenię paranoidalną. No ale to, to, to też trwało do, dosyć długo, zanim się tego dowiedziałem, bo kiedy pojawiły się te głosy i, i różne zwidy omamy, yy, poszedłem do psychiatry z moim ojcem i tam dostałem, przepisała mi jakieś benzodiazepiny chyba. Yy, I z tego co wiem, to od tego też się można podobno uzależnić. Też to jest jakaś substancja, którą ludzie nadużywają. Więc nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale ja tych tabletek i tak nie kupowałem, nie brałem ich. Zdarzyło mi się kilka razy, że je wziąłem dla świętego spokoju, bo mnie tata namawiał. A,
A czemu nie brałeś leków?
bo ja dziwnie się po nich czułem. Robiłem się bardzo senny.
Mhm.
I po prostu było to dla mnie niewygodne. A był też taki jeden dzień, że wziąłem chyba z osiem tabletek, popiłem do tego wódką, jeszcze zmieszałem z, jako, z jakimiś innymi tabletkami przeciwbólowymi, tak po prostu, żeby poczuć jakąś fazę.
Mhm.
Różnie to było.
A w tym czasie, jak miałeś tą diagnozę ze schizofrenią, czy to jest też tak, że wtedy przyjmowałeś cały czas Stimę?
Kiedy ja się dowiedziałem, ja się dowiedziałem, że mam schizofrenię w szpitalu psychiatrycznym. Zaraz po... To, to było tak, że przyjechałem do Polski, mama mnie wyrzuciła z domu przez to, że właśnie wciągnąłem się znowu w narkotyki, nie chciałem jej wpuścić do domu i po jakimś tam czasie szwendania się gdzieś po klatkach i spania po różnych miejscach gdzieś na zewnątrz, trafiłem do, do takiego domu dla bezdomnych w moim mieście i tam byłem przez jakieś dwa miesiące Nic nie robiłem, pracy, w sensie nic nie robiłem. Szukałem pracy, ale zostałem oszukany dwukrotnie i nic z tego nie wyszło. Nie dostałem nawet pieniędzy za swoją pracę. I skończyło się tak, że, że zostało mi jakieś tam pięćdziesiąt złotych. Ostatnie pieniądze, które miałem, wyszedłem w pewnym momencie stamtąd, poszedłem po narkotyki, znowu się naćpałem i te głosy, które miałem w głowie już i tak wtedy, nasiliły się bardzo. I wyszedłem stamtąd, chodziłem po mieście i słyszałem je też na, też na zewnątrz. Też jakby to było takie, jakby to było słyszane z pewnej odległości lub za, za ściany, no nie wiem, ciężko to określić. Ale wtedy, w tamtym momencie pomyślałem, że to jest dobry pomysł, żeby iść na policję i o tym powiedzieć. Ja miałem wtedy w głowie taką historię, że, że ludzie chcą mnie zabić, że, że te głosy, które mam w głowie, to, to są ludzie po prostu i że oni chcą mnie zabić. I ja poszedłem na policję i powiedziałem, opowiedziałem o tej historii, którą miałem w głowie i o tym, że słyszę głosy i że wydaje mi się, że ktoś chce mnie zabić i tak dalej. I w tamtym momencie zadzwonili po prostu do szpitala psychiatrycznego i tam zostałem przyjęty. I mm, od razu w sumie dali mi już leki. Pierwszego dnia już dostałem jakieś leki, po których w ogóle miałem, miałem tak, że byłem bardzo senny. Byłem strasznie przymulony, strasznie mnie usypiały i czułem się taki, taki słaby jakiś, taki bez życia. Też nie chciałem ich brać, ale no żyłem z taką myślą, że muszę je brać, bo powiedzieli mi któregoś dnia po prostu, że zdiagnozowali u mnie tą schizofrenię. W szpitalu psychiatrycznym jak byłem, też słyszałem głosy, też e, czułem dziwne zapachy, które mi się kojarzyły ze zgniłym mięsem i, i z, mm, z karcerem, bo właśnie jak byłem w Anglii, to była taka sytuacja, że skoczyłem do ojca z nożem i właśnie mnie zamknęli na te, nie wiem, czy to był karcer taki na posterunku, na, na policji, jakaś taka grota po prostu i czułem tam ten zapach właśnie w tamtym miejscu. I to też podobno jest właśnie takie chorobowe,
Mhm. A czemu skoczyłeś do tego ojca z nożem?
bo chciałem go przestraszyć. I to też, to wszystko się wiąże z jakąś moją historią, którą miałem w głowie.
Ona się rozwijała cały czas i ja myślałem, że wszystko, co robię, to ma jakiś sens. Chciałem przestraszyć po prostu ojca z jakiegoś powodu, nie wiem. Bo to było tak, że ja uważałem, że to wszystko, co jest w mojej głowie, to, że za tym stoi mój ojciec i tam różne osoby, że chcą zrobić mi jakąś krzywdę i sprawdzają mnie, do czego jestem zdolny się posunąć, żeby oni przestali. Ja chciałem go po prostu przestraszyć w jakiś sposób, żeby odpuścił mi, że tak powiem. Nie wiem, czy jest to jakoś zrozumiałe, bo
Tak, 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 tak. Zastanawiam się, wiesz, też, bo ta kwestia mm, tej schizofrenii jest tutaj bardzo istotna. Yy, czy teraz, rozumiem, jesteś na lekach, prawda? Czy nie?
tak, jestem.
Jesteś. Jak teraz oceniasz to z perspektywy czasu?
Teraz to, to jestem w szoku, że takie rzeczy można po prostu widzieć i słyszeć, i że, że są takie choroby jak schizofrenia i że to tak działa. Naprawdę jestem w szoku, bo, bo trochę z nią przeżyłem. Ale jestem, pogodziłem się z tym po prostu. Moje leki były też modyfikowane, już nie mam takich problemów, że, że zasypiam na siedząco, bo tak na początku było, w początki mojej terapii. Jeszcze jak kawy nie piłem, to właśnie miałem taki problem, że zasypiałem na siedząco. Trzeba było mnie budzić nawet w trakcie społeczności.
Mhm.
A po pewnym czasie wyłączyli mi jakiś lek, bodajże Ketrel, który właśnie po, był nasenny chyba. No i teraz już funkcjonuję normalnie. Teraz nawet nie piję kawy i się dobrze czuję. Więc jest dobrze, bo też nie jestem zależny od, od kawy po prostu.
Zobacz, a tak jak wcześniej przyjmowałeś te stymulanty i to bardzo dużo. Mówisz, że amfetamina była przez rok, codziennie jeden gram. Czy myślisz, że to potem te psychozy zaczęły się pojawiać, czy miałeś już wcześniej kiedyś jakieś rzeczy?
Zastanawiałem się nad tym, ale jest mi ciężko to powiedzieć. Bo w pewnym momencie zaczęło mi się wydawać, że, że tak mogło być, że, że już wcześniej to słyszałem, ale, ale nie jestem w stanie teraz powiedzieć. Jak dla mnie to może ja po prostu e, mogę, mogę mieć tak, że, że już byłem wcześniej chory, tylko ta schizofrenia się uaktywniła dopiero e, po tym okresie zażywania. To były naprawdę mocne substancje jeszcze z zagranicy.
i, i dosyć drogie, więc to były takie najbardziej jakieś takie chore substancje, nie wiem, najmocniejsze, nie wiem jak to nazwać, ale zrobiło mi takie spustoszenie w głowie, że, że odczuwam to do teraz.
Jakie rzeczy odczuwasz? Najbardziej tak zdrowotnie, psychicznie, fizycznie?
Co najbardziej odczuwam? Najbardziej to właśnie to, że, że nie mam właśnie pamięci praktycznie do niczego. Ciężko mi opowiedzieć o jakimś etapie swojego życia. Na co dzień też mam problemy z pamięcią, bo mam też swoje problemy, które miałem od zawsze. Na przykład, że, że się boję ludzi, chociaż nie wiem, czy to mi też nie, nie miało na to wpływu to, że brałem tyle narkotyków i też właśnie po nich miałem jakieś, jakieś takie stany, że bałem się ludzi, bałem się wyjść. Cały czas myślałem, że ktoś mnie śledzi, że ktoś się na mnie patrzy i nie wiem, czy to mi tak zostało od narkotyków, bo już wcześniej miałem tak, że byłem nieśmiały dosyć i rzadko się w ogóle odzywałem, jakoś taką cichą osobą byłem, ale no, może mieć to wpływ, że brałem tyle narkotyków też.
A jak to jest w ogóle, że się zdecydowałeś na terapię?
No, tak jak mówiłem, byłem bezdomny przez jakiś czas. Później trafiłem do, do tego domu dla bezdomnych. Później trafiłem do psychiatryka. Zaraz po tej sytuacji na komendzie, jak zacząłem opowiadać tą całą historię swoją. I, i trafiłem tu dlatego, że mama po prostu nie chciała mnie w domu i powiedziała, że muszę iść do Monaru, muszę się wyleczyć i że wtedy mogę wrócić do domu. Tyle, że moje plany w sumie się zmieniły, bo moja mama twierdzi, że nie jestem godny zaufania i że nie powinienem wracać do miejsca, w którym ćpałem i w którym znam tych wszystkich ludzi, których znam. I po prostu nie mam gdzie wracać teraz. Znowu jest taka sytuacja, że jestem bezdomny, można powiedzieć. No i będę, będę szukał takiego wsparcia tutaj w tym miejscu, że pójdę na hostel, odłożę jakieś pieniądze. Później, jak już zarobię trochę pieniędzy, to myślę o tym, żeby wyjechać za granicę, popracować chwilę, odłożyć jeszcze więcej pieniędzy i wrócić i zrobić te kursy, które sobie wymarzyłem na hydraulika, na elektryka. Ogólnie chciałem się skupić na nauce, jakoś rozwijać się w różnych kierunkach i zobaczyć, który mi się najbardziej spodoba.
Mhm. Ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. To jest jeszcze bardzo dużo czasu, które możesz wykorzystać na naukę, na, na pracę i tak dalej. A ile czasu jesteś w Monarze?
W Monarze jestem prawie dziewięć miesięcy.
Dziewięć miesięcy, to długo. To zostały ci trzy miesiące, no i ten hostel.
Planowo tak zostało.
Chociaż jest różnie, można też, można też terapię skończyć później, w zależności od, od tego, jak idzie nam terapia. Jest bodajże od dwunastu do osiemnastu miesięcy można, może trwać terapia. Ale mi tak planowo chyba pójdzie, jeszcze trzy miesiące. No i ten hostel.
To jest twoja pierwsza terapia?
Tak, pierwszy.
Pierwsza. I jesteś dziewięć miesięcy, czyli już długo. Jak oceniasz w ogóle cały ten pobyt tutaj?
Pobyt tutaj był, na początku był naprawdę ciężki, no bo byłem tu nie z własnej woli. Ciężko było mi się tu jakby zadomowić.
A co znaczy dokładnie nie z własnej woli?
No bo byłem tutaj ze względu na mamę, bo powiedziała, że muszę tu być.
Ale ona cię nie zmu- ale nie zmusiła cię. Czy zmusiła? Czy zrobiłeś to dla niej? Bo to jest różnica też.
Tak jak, no nie miałem wyjścia, ale też po części myślałem sobie tak, że, że może to dobrze mi zrobi.
Nie miałeś wyjścia. Okej.
Byłem nastawiony na to, że przyjeżdżam tu na rok i że skończę terapię i że będzie fajnie. Ale tak naprawdę to było ciężko. Ciężkie początki i też był taki moment, kiedy już jakby nie wytrzymywałem tego, że tutaj jestem i że jestem daleko od domu i, i że jestem z obcymi ludźmi i tak bardzo mi wszystko przeszkadzało to, że tutaj mamy też obowiązki, dosyć sporo ich mamy. To też mi właśnie przeszkadzało i w pewnym momencie już się spakowałem, miałem wyjeżdżać, ale zatrzymała mnie pani psychiatra, bo powiedziała mi, że mam schizofrenię i mnie nie wypuści po prostu, bo jeszcze mi nie ustabilizowała leków. No i na początku miałem do tego dużą niezgodę, nie chciałem tu być. Ciężko mi było, bo od tamtego momentu w sumie byłem tu całk- pod całkowitym przymusem, bo już chciałem wyjeżdżać, a nie mogłem jednak. Po pewnym czasie, jak minęło mi pół roku, to zacząłem myśleć trochę inaczej. Zacząłem się jakby cieszyć z tego, że tu jestem. Zacząłem się cieszyć z tego, że mam tutaj możliwość kontaktu z wieloma osobami, które też y, są tutaj z tego samego powodu. Zacząłem doceniać to, że mamy tutaj studio, bo lubiłem muzykę, naprawdę kiedyś pisałem, y, pisałem teksty, bo mi się to spodobało. Pisałem ich dużo, głównie to było wtedy właśnie, kiedy brałem amfetaminę. Ja sobie to, sobie to tak tłumaczyłem, że biorę, żeby pisać. I wychodziło mi to, więc nie przestawałem.
A o czym nagrywasz? Co to jest za muzyka? Jak to wygląda?
To jest taka bardziej z przekazem.
Aha.
Bardziej z przekazem hip-hop.
W jakim stylu? Hip-hop. Okej.
No tak.
I, i właśnie od tego momentu, jak zacząłem tutaj z chłopakami robić muzykę, to zacząłem po prostu doceniać to miejsce, że mogę to robić i spodobało mi się to i dalej to robię i jestem trzeźwy.
Super.
I udaje mi się to robić na trzeźwo i myślę, że nawet lepiej niż wtedy.
Super.
Więc jest fajnie.
Super, wiesz, bo to, że jest taka możliwość właśnie realizowania różnych pasji, to jest olbrzymi plus tego miejsca, więc to z tą muzyką rewelacja. Ja też mocno trzymam kciuki, że no właśnie te kolejne miesiące tutaj spędzisz, potem ten hostel, do tego będzie jeszcze właśnie fajnie, że masz te plany, tutaj hydraulik, tu elektryk, jest co robić, jest ta zajawka, więc ja bardzo mocno trzymam kciuki. Bardzo serdecznie też Ci dziękuję za rozmowę. A Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście do końca. No i oczywiście, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś miłego w komentarzu i miłego słuchania utworu, mam nadzieję, bo może puścimy coś tutaj teraz. Możemy?
Może się.
Dzięki jeszcze raz i wszystkiego najlepszego. Cześć.
Dzięki.
Mam schizofrenię, gonią mnie demony. Mój chory łeb jest popierdolony. Boję się sam siebie, nie wiem, co w życiu mnie czeka. Chcę iść do przodu, ale coś każe mi uciekać. Nie wiem, jak sprostać wielu sprawom, jest mi ciężko wygrać. Nie nazwę tego zabawą, ciągle walczę i próbuję, ale jak zwykle przeszkodzą ci szuje i szczerze dziękuję za wszystkie próby. Wczoraj chciałem schudnąć, ale dalej jestem gruby. Na YouTube to wrzucę i to się rozkręci. Proste mam flow, ale latam po krawędzi. Coś mi tu śmierdzi, nie wiem, czy to twoja brocha, ale nie chcę już siedzieć z nosem w prochach. Te lata już minęły, nie jestem już burżujem, ale wiem, że wszystko obróci się chujem. Dalej dziękuję i dalej próbuję, wiem, co robię i kocham, że to czuję. Czasem fantazjuję i czuję swoją wyższość. Jestem tu nowy, czekam, aż do mnie przywykną. Taka jest prawda, to się dalej kręci. Jeszcze nie wiedzą, że nie skończę do śmierci. Nie będę uległy, w końcu mam swoje cele, a głupie biadolenie znaczy dla mnie tak niewiele. Słyszę demony w mojej głowie, coś mi mówią. Zatruwają moje życie.
Zabij się, chłopaku. Czy to tak ma wyglądać? Zawsze będziesz słaby. Zawsze będę tobą sterować. Nie możesz od tego uciec. To jest poryta głowa.
Moja głowa pełna myśli jest.
Mam w środku potwora, wiesz, co jest pięć.
Gonią mnie demony, wrzucam szósty bieg.
Coś gadają mi, ale ja nie chcę więcej z pięć.
Moja głowa pełna myśli jest.
Mam w środku potwora, wiesz, co jest pięć.
Gonią mnie demony, wrzucam szósty bieg.
Coś gadają mi, ale ja nie chcę więcej z pięć.
Ciemne szyby, brudne miasta.
Opony zrywają już ten asfalt. Smutek czuję, nie wiem, która warstwa. Chcę się poskładać, serce mam w kawałkach. Biorę długopis i wrzucam to na papier. Ciężko wyrażać mi emocje inaczej. Nie słuchałem bredni, że nic nie potrafię. Słowo stało się ciałem, chyba łapiesz. Nie musi grać ta muza po klubach. Ważne, że gra mi to w sercu. Wierzę w to, że w życiu dużo się uda. Nie mam siły żyć w ciągłym napięciu. Fryski ma własne flow. Lubię zyski, ale nie na ziomach, yo. Lubię czuć zapach świeżej floty. Lubię szybkie gabloty, o. Moja głowa pełna myśli jest.
Mam w środku potwora, wiesz co jest pięć.
Gonią mnie demony, wrzucam szósty bieg.
Coś gadają mi, ale ja nie chcę więcej spięć.
Moja głowa pełna myśli jest.
Mam w środku potwora, wiesz co jest pięć.
Gonią mnie demony, wrzucam szósty bieg.
Coś gadają mi, ale ja nie chcę więcej spięć. Słyszę demony w mojej głowie, coś mi mówią. Zatruwają moje życie.
Zabij się, chłopaku. Czy to tak ma wyglądać? Zawsze będziesz słaby. Zawsze będę tobą sterować. Nie możesz od tego uciec. To jest poryta głowa.